Siemanko kochani, witam Was na kolejnym odcinku naszego kanału. Dzisiaj sobie poruszymy temat nie spinningowy, a płoci. Dlaczego? Bo było kilka zapytań ostatnio. Już miałem robić wcześniej ten filmik, bo któryś z kolegów mnie poprosił o tego typu film. Zresztą chciałem powiedzieć jedno. Mam w planie w ogóle zrobić taki wędkarski atlas ryb, czyli opisać każdą rybę po kolei, jak ją łowić, takie konkretniejsze filmy, trochę dłuższe, ale bardzo dużo ciekawych informacji mógłbym przekazać, także napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Zrobiłbym oddzielną playlistę i będzie okoń, szczupak, sandacz, sum, co tam będziecie chcieli, boleń, płoć, leszcz, karp, lin. Mogę te ryby fajnie Wam opisać, trochę myków podać i tak dalej. No ale dobra, nawiązując do tematu. Wczesnowiosenna płoć, kochani. Płoć, wiadomo, zimą ona schodzi na głębsze wody, głębsze partie, tak samo w rzekach, jak i w jeziorach. No ale skupmy się właśnie na rzekach, bo proszono mnie o rzeki, więc powiem, kochani, tak. Płoć wczesną wiosną jeszcze, jak wiosna się praktycznie zaczyna, jest jeszcze daleko od brzegu. Nawet jeżeli rzeka jest niewielka, no to trzeba jej szukać w środkowych partiach rzeki. No jeżeli nam kij pozwoli, nawet bat czy tyczka, no to oczywiście na środku, jak nie to odległościówka lub no oczywiście inne techniki, jak feder, typowe gruntówki i tak dalej, bo to też świetnie biorą normalnie na federy, na gruntówki, nie musi być spławik, to już kwestia wyboru, co kto tam bardziej lubi, czy spławikować, czy tak dalej. W każdym razie te płocie są dalej i głębiej. Nawet na mniejszych i średnich rzekach szukamy ich bardziej w środku, w tych głębszych partiach wód. Zresztą sam wielokrotnie łowiłem w marcu te płocie, nawet na kawałki rosówek. Pamiętam czasy, kiedy na rzece koło Elbląga jest taka rzeka, w tej chwili nazywa się, zaraz jak ona się teraz nazywa, kiedyś nazywali Dzierzgonka, a kiedyś nazywała się Zorga, mówiono na tą rzekę Zorga. No to pamiętam, wczesną wiosną jeździliśmy, jeszcze ja byłem młodym chłopakiem, sąsiad mnie zabierał, pięknie brała na parzoną pszenicę, normalnie z gruntu wiosną waliła jak wściekła i to piękne płocie. W każdym razie już nawet w tej chwili nieważne na co brały, gdzie one były, z gruntu i dalej. Także możemy je łowić federem, no tam metoda, feder, czy jak to tam sobie kto chce to nazwać, bo można zrobić, ona jest dość ruchliwa, ona nie stoi w jednym miejscu, nawet bez nęcenia można rzucać, co jakiś czas się wydobędzie, można wydobyć ładną płoć na zwykłą gruntówkę, ołów przelotowy, przypon, heja i poszedł. Też tak można złowić bez żadnego problemu.
O zanętach to sobie powiemy inaczej. W każdym razie, co jeszcze o tej płoci? No oczywiście ona żeruje przy dnie lub nad dnem o tej porze roku, jeśli chodzi o wczesną wiosnę, bo później troszeczkę to się zmienia, ale to jeszcze zaraz sobie to poruszymy. Tak jak powiedziałem, na co je łowić, kochani? Najlepsze są jeszcze o tej porze roku mięsne przynęty. To nie znaczy, że na co innego nie weźmiemy. No tak jak mówiłem, ja łowiłem nawet na pszenicę i brały akurat. Ale tak z moich doświadczeń wynika, że jednak najlepsze są mięsne przynęty. Ona jeszcze ma, jest woda zimna, zapotrzebowanie na białko zwierzęce, także oczywiście białe robaki no to standard, podstawa, najbardziej popularne, rozpowszechnione w naszym wędkarstwie. Co jeszcze, kochani? Jeszcze wczesną wiosną to trudno, bo one dopiero później się pokażą kłódki, czyli larwy chruścika, czy te no, ochotki to normalnie można kupować sobie w tych sklepach wędkarskich, to nie ma żadnego problemu. Jak mówiłem już wcześniej, jeżeli nie ma ochotki w sklepie wędkarskim, kochani, nie ma żadnego problemu, nawet do zanęty. Idzie się do sklepu zoologicznego, jest ochotka mrożona. Ja wam powiem, że ostatnio jeszcze tego nie robiłem, ale przed laty zakładałem normalnie tą ochotkę, bo robiłem z tą mrożoną ochotką różne cuda niewida, robiłem z niej ciasto, robiłem wiosną i też na spławik jeszcze brały mi na to, ale nieważne w tej chwili. Normalnie mrożoną ochotkę też można założyć. One są takie mięciutkie, takie, no nie wyglądają zbyt apetycznie, przynajmniej dla nas. Jednak powiem wam szczerze, że brały mi pięknie, jak wściekłe. I to pamiętam na rzece Tyna koło Elbląga. Pięknie brały płocie i to jeszcze śnieg trochę sypał. Ze środka rzeki łowiłem wtedy na odległościówkę, rzucałem do środka rzeki, przepływanka nad samym dnem i też mi pięknie brały ładne płocie. Na ochotkę. Na ochotkę mrożoną, tą z zoologicznego, ją też można wpakować i częściej wrzucić do tego, bo ona była w takich małych pojemniczkach, ona zamrożona, rozmrożoną, wrzucałem trochę do zanęty, wymieszałem i na malutki haczyk zakładałem. Jeszcze palce zdrowe były, oczy dobre, <laughs> także zakładałem spokojnie i dały się zakładać. Normalnie dały się założyć na mały haczyk, zakładałem po 3-4 sztuki i pięknie brało. Także można, tak jak mówię, spokojnie łowić nawet na mrożone. Jeżeli akurat nie ma w sklepach wędkarskich, jeżeli tam nie ma jakiejś dostawy czy tak dalej, nie mają ochotki, bo większość sklepów, szanujących się sklepów ma tą ochotkę. Także w taki sposób można łowić. Tak jak powiedziałem, białe robaki, ochotka, no to w tej chwili są najłatwiej chyba dostępne przynęty mięsne, na które zresztą dobrze bierze, są dość popularne.
Ale można łowić na kawałki rozbitej rosówki, tylko że nie zakłada się ten kawałek, po prostu warto ją tak zmiażdżyć, taką mamałygę zrobić, namotać tego na haczyk, nawet może być trochę większy, może być już ósemka, dziewiątka haczyk. I też na to płoć można złowić i nie tylko płoć oczywiście, bo przyjdzie marzec, zacznie się jeszcze okres, krótki okres intensywnego żerowania lina, także może i tak i linek na to paść, ale linowi poświęcimy inny filmik. Także myślę, że no, w tej kwestii Wam troszeczkę przybliżyłem, bo nie znaczy to, że tylko białe robaki tego. Jedna z najlepszych przynęt jeszcze o tej porze roku to są przynęty mięsne. No ale to oczywiście każdy będzie kombinował, jak znam życie, kanapkę, kukurydzę, ale do kukurydzy przeważnie też się dokłada robaka albo dwa białe i tak dalej, takie kanapki. Na to wszystko płoć bierze, także nie ma żadnego problemu. Najważniejsze, żeby łowić ją tam, gdzie ona była, bo to będzie trwało jakiś czas, że te płocie będą ładnie brały z gruntu. Naprawdę z gruntu czy na odległościówkę one będą ładnie brały, ładne płocie, ale potem to się urwie. To się później urwie, już w późniejszej fazie wiosennej, kiedy woda się troszeczkę ociepli, już z gruntu nie będzie takich brań na federy i tak dalej. One będą stały, a będzie działał zwykły spławik, bat i strefa brzegowa. Zresztą jeszcze o tym powiem. I wtedy tam się łowi naprawdę piękne ryby, jest zabawa, jazda bez trzymanki. W tym roku zobaczycie to, bo ja będę łowił w taki sposób. Specjalnie połowię najpierw na feder, właśnie metodę albo feder, zobaczę co tam będę rzucał. I spławik będę pokazywał, gdzie jest ryba i tak dalej, żeby dokładniej to zobrazować. Także na filmikach zobaczycie, jak ja to będę robił. Myślę, że już zaraz marzec i w marcu już od marca ruszę nad wodę i sobie zobaczymy. Po prostu wezmę, rzucę sobie jedną wędkę, zawsze będę miał bata i federa. I zobaczymy gdzie i kiedy. Jak zobaczę, że już są na bata brania, to feder sobie zwinę i będziemy łowili na bata i zobaczycie, jakie piękne ryby można sobie połowić w taki sposób. Dobra, kochani, myślę, że przybliżyłem Wam ten temat, tak jak powiedziałem. Płocie szukać dalej od brzegu, przy gruncie, tak jak powiedziałem, wszelkie gruntówki, tam metody, koszyki, wszystko działa, nie ma żadnego problemu. Spławiki, no jeżeli jest woda pozwala, jest naprawdę tam, kto łowi tyczką, to sięgnie prawdopodobnie też na średnich i małych rzekach te płocie, albo odległościówka, waglerek jakiś i poszedł po zewnętrznej. No i tak to będzie wyglądało dalej, ale później ta płoć podejdzie już pod brzegi i wtedy już głównie będziemy łowili ją przy brzegach. Jeszcze o tym powiem i pokażę na filmikach. Jakby co, kochani, to pozdrawiam Was, niech moc będzie z Wami. Komentujcie, mówcie co na ten temat i chciałbym wiedzieć, chciałbym, żebyście mi powiedzieli, jakie ryby chcielibyście, żebym opisał dokładnie, jak łowić, na co łowić, gdzie łowić, jakieś sposoby i tak dalej o ich żerowaniu. Ja Wam bardzo chętnie na ten temat wszystko powiem. Dobra, kochani, jeszcze raz niech moc będzie z Wami i do następnego.
Treat me this way. I don't know why you Treat me this way. I don't know why you wanna treat me this